Cześć, z tej strony wasz ulubiony instalator Ariel. I jak widzicie, jesteśmy na stoisku z Pawłem. Cześć, żeby widzieli. To nie jest nasz wróg, przyjaciel. Słuchajcie, obiecuję wam, że będziemy szukali, będziemy prowadzili poszukiwania w stronę najlepszych produktów, jakie obecnie będą na rynku. I wydaje mi się, że Paweł ma tutaj taki ciekawy produkt. I zaczniemy od tego produktu, który jest dla nas i dla Was najważniejszy. Daje niezłego kopa. Jak dawkować? Do 1 grama wystarczy?
2%.
2%.
2% wystarczy.
2% wystarczy. Dobra, co to jest?
To jest masterbatch zawierający nanocząstki srebra.
Nanocząstki srebra i go stosujecie gdzie?
W przeróżnych materiałach. Tak naprawdę naszą ambicją jest stworzenie materiałów o właściwościach bakteriobójczych.
Przeróżnych.
Nie ograniczamy się w zasadzie do samych materiałów, natomiast my wykorzystujemy te cząstki, żeby uzyskać materiał o właściwościach bakteriobójczych, grzybobójczych lub też wirusobójczych. Co to nam daje? Mamy bezpieczny materiał, który w kontakcie, między innymi dzisiaj jesteśmy na targach z powietrzem, pozwala nam oczyścić powietrze patogenów chorobotwórczych znajdujących się w powietrzu w naszych rurach wentylacyjnych w systemach klimatyzacji.
Czyli mówisz, że ta rura będzie oczyszczać powietrze. Ja myślałem, że zadaniem rury jest to, że jak tutaj sobie ziarenko, jakiś tam malutki groszek spadnie, to tak jak w brzuszku mamusi rozwinie się z tego dzidziuś, który potem urośnie nam na prześlicznego grzyba. I tak myślałem, że tak to działa, ale ty twierdzisz, że ta rura będzie też oczyszczać powietrze?
Będzie oczyszczać na pewno z patogenów chorobotwórczych, czyli między innymi bakterii.
Okej.
Jeżeli bakteria, tak jak mówisz, siądzie na danej powierzchni, ona zostanie unieszkodliwiona.
Tak.
Ona już nie będzie się namnażać w naszym systemie wentylacyjnym. Co to daje? Nie będzie też wywiewana do pomieszczenia, w którym przebywamy.
Dokładnie.
Czyli tak naprawdę trochę ograniczamy ten efekt choroby związanej z budynkiem, tak? Z syndromu chorego budynku, ponieważ nasze powietrze jest już ten element, ten system tak naprawdę, który chcemy dzisiaj budować, między innymi jak Silver Protection właśnie by Polyter, czyli tak jak się nazywa nasz dodatek, pozwala uzyskać nowy standard tak naprawdę W całym tym systemie.
Tak, tak. No to jest ciekawe, bo to jest nowy produkt, ale wyście go wcześniej testowali w jakiś sposób? Czy szef powiedział hip hip hura, idziemy na rynek i zobaczymy, rynek nas zweryfikuje?
Nie było tak, pracowaliśmy bardzo długo nad tą technologią, w zasadzie od 2017 roku cały czas ją...
Mhm. A myślałem, że 3 godziny powiesz. To 2007 to nie jest takie łatwe, no właśnie.
To nie jest takie łatwe, to jest nanotechnologia.
No.
Dopracowywaliśmy bardzo długo ten materiał i tak naprawdę dzisiaj nie ograniczamy się tylko i wyłącznie do rur wentylacyjnych. Mamy bardzo szerokie zastosowania tego typu materiałów.
Okej.
A krótko mówiąc, no, pandemia trochę spowodowała, na pewno wpłynęła na świadomość,
No pewnie.
że te patogeny, te choroby się rozprzestrzeniają i potrzeba nam systemów tak naprawdę bardziej inteligentnych niż tym, co dysponujemy. Czyli przede wszystkim nasz system gwarantuje profilaktykę.
Tak. Ale to jest inteligentnych, czyli takich, które nie spowodują, że ja korzystając z toalety publicznej będę miał te same bakterie, które miał człowiek przede mną i daj Boże, żeby to był człowiek, który się myje przynajmniej raz w tygodniu. Także o to chodzi. Dobra, czyli powiem wam, bardzo mnie Paweł zaciekawił tym, co mówi. Jest to przebadane, jest to sprawdzone, jest to stosowane już u niektórych producentów rur, więc wiemy, że to będzie działało. Natomiast ja tak mam troszeczkę inne przyzwyczajenia i patrząc na tą rurę, nie widzę tego srebra. Rozumiesz? Bo wy macie jakąś inną technologię tak naprawdę też spójrzcie. Widzicie? No widzisz? No widzisz? Ja też nie widzę, no nie widzę. No, no czyli co? Czyli dlaczego tak się dzieje?
Pracujemy z nanomateriałami. To jest materiał, który jest porównywalny, on jest 1000 razy mniejszy niż komórka ludzka. I pracujemy na takich strukturach.
1000 razy mniejszy niż ja.
Pracujemy na takich strukturach porównywalnych właśnie do struktury wirusa.
Okej.
Więc nie sposób zauważyć nanomateriału. On jest tak mocno rozdrobniony, tak bardzo rozdrobniony w tym materiale, że on jest niewidoczny. Mało tego, to co warto podkreślić, żeby zabezpieczyć tego typu materiał, potrzebujemy 100 mg na kilogram tego materiału. To jest bardzo, bardzo mało, są dawki w zasadzie, które stosuje się i prawie...
W stężeniu 2%, tak? Bo ty mówisz coś o 2%?
Tak, bo mówię o dozowaniu masterbatcha, który jest na nośniku dostosowanym pod klienta, pod materiał, więc jesteśmy dzisiaj w stanie zabezpieczyć szereg różnych materiałów, od polietylenu, polipropylenu, poprzez ABS, poliwęglan, PEC, także tutaj mamy bardzo duże doświadczenie.
Okej.
No i Tego biocydu, tego metalu jest bardzo, bardzo mało.
Okej. Jest bardzo, bardzo mało, ale wystarczająco.
Wystarczająco, tak.
No właśnie, bo to o to chodzi. Powiem Ci, bardzo mi się podoba, Wam też to powiem, bo bardzo mi się podoba pomysł wykorzystywania na przykład właśnie tych kontaktów, klamek, tak? Bardzo wiele rzeczy dzisiaj jest wykonanych z tak potocznie zwanego plastiku, nie? Jeden bardziej śmierdzi, drugi mniej śmierdzi, jeden jest bardziej szkodliwy i wywołuje raka i choroby płuc, inny wywołuje tylko choroby płuc, więc tutaj więc to jest bardzo fajne. W tej rurze nie wiem, czy to działa. Ty mi mówisz oczywiście, że to działa bardzo dobrze. Ja tego nie wiem. Ale na pewno jest to ciekawe. Na pewno też ciekawy jest sposób, w jaki wy ten plastik wykonujecie, dlatego że plastik, no przepraszam, że tak się obrażam tutaj, ale musimy używać języka, który każdy zrozumie. To są takie granulki na chłopski język plastikowe, można powiedzieć. I teraz tak, te srebro jest wewnątrz tego plastiku, tak?
Tak.
Wiemy, że normalnie technologia przygotowywania tego, tutaj tej wyściółki rury, polegała na tym, że granulki troszeczkę pewnie podejrzewam większe niż te, ty wiesz ode mnie lepiej, były zanurzane w takim roztworze, który nasycał, naklejał na te granulki te cząstki srebra. Tutaj te cząstki srebra są mniejsze niż tam, tak? Tak to niekoniecznie większe.
Niekoniecznie to się, może i mniejsze, bo wiem, o której technologii mówisz, natomiast zupełnie inny tak naprawdę efekt uzyskujemy.
Inny efekt uzyskujemy. No właśnie.
My mieszamy tak naprawdę w tym materiale nasze dodatki i co uzyskujemy? Uzyskujemy efekt braku wymywania tego srebra. Srebro jest cały czas w tym polimerze zawieszone, odpowiednio sfunkcjonalizowane i dzięki temu jest bezpieczne. Co to nam daje? Że w tej rurze, którą dotykasz, możesz zadrapać tą, na przykład tą strukturę, możesz ją troszkę zniszczyć, natomiast z uwagi na to, że srebro jest utopione w masie,
Tak. Zanim mi pozwoliłeś, już trochę zniszczyłem, ale taki ze mnie człowiek.
jeżeli to zniszczymy, tak naprawdę przerwiemy, poddamy jakiemuś czynnikowi mechanicznemu, to tak naprawdę to srebro cały czas jest w masie, czyli materiał cały czas jest bezpieczny. Jeżeli używamy technologii powierzchniowych, to tak naprawdę nie mamy gwarancji, czy po jakimś czasie ta powierzchnia się nie zetrze. Jeżeli się zetrze, to tak naprawdę srebra nie ma na powierzchni, więc ten materiał już traci swoje właściwości. To jest zupełnie inne podejście, to jest podejście bezpieczne przede wszystkim.
Okej. Twoim zdaniem to jest bardziej bezpieczne, moim zdaniem też na chłopski rozum powinno to działać lepiej, no bo przecież jeśli mamy coś na powierzchni czegoś, to na etapie mieszania tych dwóch składników może się okazać, że nie wymieszało się wszystko, albo że część z tego, co miało być wymieszane, nam po prostu uciekło. Dobra.
Zdecydowanie tak, bo jeżeli dostarczamy do producenta, z którym pracujemy i zazwyczaj dostosowujemy technologię pod niego i staramy się, żeby było mu jak najwygodniej, jak najlepiej pod jego park maszynowy. Natomiast my tutaj dajemy gwarancję, ile jest tego srebra. Różnego rodzaju inne firmy no, czasem stawiają na marketing mimo wszystko. Tak jak mówisz, powierzchniowo naniesiony materiał może czasem utknąć nam w maszynie przetwórczej. Nie mamy gwarancji, ile z niej wychodzi tak naprawdę tego materiału gotowego. My cały ten proces kontrolujemy. Mało tego, każdą partię jesteśmy w stanie skontrolować w laboratorium mikrobiologicznym i potwierdzić to skutecznie.
Jak?
Poprzez badania mikrobiologiczne my stosujemy akurat do tego materiału metodę 22196. Jest to metoda dedykowana właśnie do polimerów i tworzyw nieporowatych. I
Okej.
jeżeli taki materiał spełnia nasze wymagania, czyli mamy tu 100% skuteczność redukcji liczby mikroorganizmów, to producent może liczyć właśnie na taki certyfikat z takim logotypem i tym logotypem tak naprawdę brandujemy materiały, które są bezpieczne i za które bierzemy odpowiedzialność.
Okej, wy to jakoś sprawdzacie?
Każdorazowo.
Każdorazowo, czyli każdy krąg rury, który wychodzi z fabryki, jest przez was sprawdzany? Czy każdy nowy transport tego proszku, powiedzmy, jest przez was sprawdzany?
Każdy etap jest u nas sprawdzany, bo bardzo przywiązujemy uwagę do tego. Mało tego, no pracujemy z bardzo małymi materiałami w bardzo niskich stężeniach. Więc ten proszek, z którego wykonywany jest później master batch, jest kontrolowany, natomiast później ten master batch dozowany u producenta może być skontrolowany na każdym etapie, na którym sobie producent życzy.
Wiesz, jak ja mam na imię? Czy na pewno chcesz użyć słowa proszek w przypadku <laughs> tego materiału? Nie, oczywiście żartuję. Dobra, powiem Ci tak, myśmy o tym już porozmawiali dłużej, mi się to podoba, do mnie to przemawia, jest to ciekawe. Powiedziałeś mi jeszcze o tym, kontrolowaniu miejsc, które posiadają ten symbol wasz handlowy, czyli wyrywkowo raz na jakiś czas przyjeżdżacie niezapowiedzeni i sprawdzacie, czy produkt spełnia wasze kryteria.
Tak, jeśli chodzi o certyfikat, możemy tak robić, natomiast współpraca z dotychczasowymi producentami trochę inaczej się układa. Nawet sami proszą, żeby przyjechać, bo każde tak naprawdę sprawdzenie buduje markę ich produktu, więc mamy wspólny tak naprawdę mianownik, czyli wypuszczenie materiału o właściwościach rzetelnych, materiału rzetelnego, o pożądanych właściwościach.
Okay. Powiedzcie mi, wierzycie mu? Ja mu uwierzyłem. Powiem wam szczerze, że ja mu uwierzyłem. Wygląda to ciekawie. Będziemy obserwować rynek, będziemy obserwować wasz symbol. Natomiast tak naprawdę wy możecie zagwarantować, że ta powłoka biała tutaj będzie miała właściwości produktu, który dostarczacie do klienta. Natomiast nie jesteście w stanie zagwarantować, żeby cały produkt był odpowiedniej jakości, więc ja uczulam was, ciebie, że być może nie każdy producent, który będzie ten system posiadał, będzie spełniał normy jakościowe wymagane przez was i przez nas. Natomiast na pewno to tutaj kładziesz 10 koła na stół. Tak się umówiliśmy.
One tutaj leżą.
Tak, tutaj leżą. Nie pokazuj, nie pokazuj. Kładzie 10 koła na stół, że te właściwości ten materiał będzie posiadał.
Tak.
I fajnie. I fajnie. To co? Może się zobaczymy za jakieś 5 lat i zobaczymy, co z tym produktem się wydarzy. A dla Was to myślę, że wszystko, co chcieliśmy powiedzieć. Trzymajcie się. Cześć.